Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Długi sześć prawy i trzy lewy, nie ciąć. I sześć prawy, nie ciąć i długi trzy lewy zacisk. Do długi dwa prawy. I sześć lewy i długi dwa prawy. I sześć lewy i sześć prawy przez szczyt i ostrożnie długi trzy lewy otwarty. Do cztery prawy i hopa. Do trzy prawy zacisk. Długi dwa lewy. pięćdziesiąt skręt nawrót prawy na asfalt. Do długi sześć prawy i skręt dwa lewy ciąć. I długi szczyt i sześć prawy i cztery prawy i skręt trzy lewy ciąć. I sześć prawy i długi pięć lewy zacisk przez szczyt i trzy prawy otwarty. Hopa i trzy lewy nie ciąć. I dwa prawy. I długi trzy lewy otwarty. I długi trzy prawy zacisk i skręt dwa lewy przez wąską bramę. I długi trzy prawy, pięćdziesiąt prostój. Sześć prawy przez szczyt i lewy i pięć prawy. I długi cztery lewy zacisk i szczyt i długi trzy prawy. Do długi cztery lewy. I długi sześć prawy zacisk do trzy przez szczyt. I trzy prawy siedemdziesiąt. Długi sześć lewy wąsko i trzy lewy ciąć. pięćdziesiąt prostój, długi pięć prawy. Do sześć lewy i długi cztery lewy, trzydzieści prostój, trzy lewy. I bardzo długi sześć prawy, cztery prawy przez bramę. Hopa i długi pięć lewy nie ciąć. pięćdziesiąt prostój, długi trzy prawy. I sześć lewy przez szczyt, nie ciąć i długi trzy prawy, nie ciąć. pięćdziesiąt prostój, cztery prawy, ciąć i trzy lewy, ciąć. I skręt nawrót prawy, asfalt. pięćdziesiąt, skręt trzy lewy, ciąć. I sześć prawy i lewy i długi trzy prawy.
I trzy lewy. Do długi sześć prawy przez szczyt zacisk, nie ciąć. I pięć lewy, pięćdziesiąt prostój. cztery prawy, nie ciąć i długi cztery lewy przez metę. I sześć prawy i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. trzydzieści cztery lewy, ciąć i skręt dwa prawy. I sześć lewy i prawy i dwa lewy przy domu. trzydzieści, długi dwa prawy zacisk. Do sześć lewy zacisk do cztery i trzy prawy. I sześć lewy i sześć prawy i długi trzy lewy przez szczyt. Ciąć. Do sześć lewy ciąć i trzy prawy. trzydzieści, długi pięć prawy zacisk. I sześć lewy zacisk do pięć, prostój dwieście przez szczyt. Skręt dwa lewy przez wąską bramę, szuter. I cztery lewy i długi cztery prawy. siedemdziesiąt. Długi pięć lewy. siedemdziesiąt, długi pięć prawy, pięćdziesiąt. Długi pięć lewy przez szczyt, trzymaj lewą, odchylony siedemdziesiąt. Ostrożnie sześć lewy przez szczyt i skręt dwa prawy, asfalt. sto. sześć lewy i sześć prawy przez szczyt. Do skręt dwa prawy przez wąską bramę, szuter. siedemdziesiąt, prostój. sześć prawy przez szczyt, trzydzieści, ostrożnie sześć prawy i trzy lewy wąsko. I długi cztery prawy. Do sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. sześć prawy, siedemdziesiąt. Przy pomarańczowym ogrodzeniu skręt sześć lewy i prawy przez mur. I sześć prawy przez szczyt i dwa lewy. I sześć lewy i dwa prawy, nie ciąć. trzydzieści dwa lewy. Do sześć prawy, trzydzieści, skręt ostry nawrót, prawy. I sześć lewy, pięćdziesiąt trzy lewy.
I pięć prawy przez szczyt. trzydzieści, długi cztery lewy przez szczyt, zacisk przez szczyt. I sześć prawy zacisk do trzy. I sześć lewy i długi pięć prawy, prostój pięćdziesiąt. Ostrożnie, sześć prawy przez szczyt i dwa lewy. Do trzy prawy. Do sześć prawy i pięć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie, długi pięć lewy, nie ciąć, prostój sto, przez metę i sto. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy, trzydzieści, pięć lewy. I długi sześć prawy. Do pięć lewy przez hopę, pięćdziesiąt, skręt dwa prawy za znakiem. I sześć prawy, siedemdziesiąt. sześć lewy i prawy, pięćdziesiąt. sześć lewy, zacisk do cztery i trzy lewy przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt i lewy i trzy prawy. I dwa lewy. I sześć lewy i dwa prawy. I sześć lewy i skręt dwa prawy przez szczyt przed znakiem. Do sześć prawy przez szczyt pięćdziesiąt. sześć lewy i ostrożnie sześć prawy między drzewami nie ciąć. sto dwadzieścia. sześć lewy przez szczyt, nie ciąć, pięćdziesiąt. pięć lewy zacisk do cztery, nie ciąć, kamienie. siedemdziesiąt prostój, kamienie. trzy prawy, nie ciąć, kamienie. Do długi cztery lewy. Ostrożnie, sześć prawy zacisk do dwa, trzymaj lewą. I długi pięć lewy, trzymaj prawą. Do sześć prawy, nie ciąć, trzydzieści, dwa prawy, nie ciąć. I sześć lewy i długi pięć prawy przez szczyt, nie ciąć. Do sześć lewy, zacisk do cztery. Do sześć prawy i długi trzy lewy. I sześć prawy i sześć lewy przez szczyt. trzydzieści, wąska brama i skręt cztery prawy, asfalt. Do bardzo długi sześć prawy przez szczyt, zacisk.
cztery lewy. I sześć lewy i sześć prawy przez szczyt trzydzieści. sześć lewy przez szczyt i ostrożnie prawy przez szczyt i skręt trzy lewy. pięćdziesiąt sześć szczyt, prostój pięćdziesiąt. Długi cztery prawy zacisk przez szczyt. pięć lewy i sześć prawy, trzydzieści. trzy lewy przez szczyt. I sześć prawy i sześć lewy. Do sześć lewy i długi pięć prawy. I cztery prawy przez metę i cztery lewy, trzydzieści i stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Bardzo długi sześć prawy i uwaga, dwa lewy przez bardzo wąski most. siedemdziesiąt sześć prawy zacisk do trzy dookoła drzewa. Do sześć prawy trzydzieści. Szczyt i sześć prawy pięćdziesiąt. Ostrożnie dziura i hopa przez most trzydzieści. sześć lewy przez bramę i długi trzy lewy. trzydzieści przez dziury, długi pięć prawy przez dziury. trzydzieści sześć lewy przez dziury i sześć prawy. I długi sześć lewy. I długi sześć lewy przez bramę, zacisk przez szczyt, prostój sto. Długi trzy lewy i wąska brama i skręt dwa prawy, asfalt. trzydzieści hopa przez most i sześć lewy. Do sześć prawy, trzydzieści. sześć prawy przy domu i długi pięć lewy przez wąski most. trzydzieści, długi pięć lewy zacisk do cztery. Do długi pięć prawy zacisk przez szczyt siedemdziesiąt. sześć szczyt trzydzieści, sześć szczyt pięćdziesiąt, skręt dwa lewy przed domem. I sześć prawy siedemdziesiąt. sześć prawy i sześć szczyt i ostrożnie prawy i skręt dwa lewy na szuter. siedemdziesiąt, długi pięć prawy zacisk do trzy przy bramie. I długi sześć lewy i dziury. Do długi pięć prawy przez szczyt otwarty. Do sześć lewy trzydzieści, długi sześć prawy przez szczyt. I skręt dwa prawy asfalt. pięćdziesiąt, długi sześć lewy przez szczyt i skręt dwa lewy przez most. I sześć prawy trzydzieści.
sześć lewy i sześć szczyt, pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt i dziura i sześć lewy przez szczyt. Skręt dwa prawy przez wąską bramę, szuter. trzydzieści, wąska brama i sześć lewy przez hopę. trzydzieści, sześć prawy zacisk do skręt trzy przez wąską bramę. Asfalt. pięćdziesiąt prostój, sześć lewy przez metę, pięćdziesiąt i stop.